Podlesianka Katowice, K S Dekor Bełk dwa do zera. Henryk Kasperczak powiedziałby, że drużyna zareagowała pozytywnie.
No pozytywnie, pozytywnie zareagowała. Ja też byłem pewny, że ta drużyna zareaguje w odpowiedni sposób. Po porażce w Landeku nie uderzaliśmy w takie tony paniczne. Ja byłem świadomy, że jeżeli prowadzi się długofalową kampanię, no to przyjdzie mecz, w którym po prostu drużyna nie dojeżdża, jak to się mówi przysłowiowo. To objawiło się takim, a nie innym wynikiem. Można dywagować, czy, czy, czy ten mecz był dobry, czy słaby, bo były fragmenty bardzo dobre, były fragmenty bardzo słabe, troszkę błędów indywidualnych, no ale wiadomo, wiadomo, że skończyło się boleśnie, natomiast z doświadczenia swojego wiedziałem, że takie mecze się zdarzają. My dokładnie w sezonie, kiedy robiliśmy awans w piątej kolejce, przegraliśmy, pamiętam, trzy zero na, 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 na Dramie Zbrosławice, gdzie byliśmy, jak to się kolokwialnie mówi, bez sztycha, bez mapy i, i, i zupełnie bez, bez energii, a później wygraliśmy dziesięć meczy z rzędu. Nie mówię, że teraz tak będzie, ale, ale wierzyliśmy tutaj z, wraz z całym sztabem w, w naszą pracę, wierzyliśmy w plan na, na, na budowę tego zespołu, wierzyliśmy w, wierzyliśmy w to, co, co na co dzień tutaj wprowadzamy, tak? I, i ten zespół się, ten zespół się, się obronił dzisiaj, grał dobrą piłkę, fragmentami, wiadomo, mogliśmy pewne rzeczy wykonać lepiej, no ale ciągle pamiętajmy, że, że to jest drużyna, która się buduje, dalej jest troszeczkę osłabiona, no jednak wiadomo, że, że pozycja Kajtka Kunki w defensywie jest niepodważalna, no w skali, no w skali tej ligi jest to, jest to, jest to, jest to niesamowita wartość dodana. No Łukasz Grzeszczyk też dzisiaj zagrał, można powiedzieć, na, na takie, takie, takie słowo honoru, na mocnych środkach przeciwbólowych, bardzo pomógł, no ale wiadomo, że jakieś te lekkie ryzyko było, no i no, no pech też chciał, że, że, że już dosłownie w samej końcówce e, gdzieś musieliśmy go później zmienić w związku z tą, z tą kontuzją, no ale liczę, że, liczę, że ten tydzień teraz, e, który jest przed nami, e, da mu odpowiednią regenerację. To też nie jest taki uraz, który, który wygląda wybitnie groźnie, więc, e, więc dużo plusów, e, troszkę minusów, jak to zwykle bywa w, w niższych ligach e, i w tych wyższych. E, no ale po to jesteśmy, żeby je weryfikować, sprawdzać, e, udoskonalać. Fajnie, że zespół, że zespół tworzy rodzinną atmosferę, że po takiej porażce dostaliśmy bardzo dużo pozytywnych sygnałów. Po prostu przegraliśmy razem i, i wygraliśmy dzisiaj też razem, tak bym to podsumował.
No dzisiaj dwie bramki Mateusza Wacławskiego, środkowego obrońcy, podkreślę. Czy to może w jakiś sposób martwić, że środkowy obrońca jest na ten moment najlepszym strzelcem drużyny?
No, mamy pewien taki jakby <laughs> impas, jeżeli chodzi o naszych ofensywnych zawodników dotyczący skuteczności pod bramką. Nie brakuje nam być może tych sytuacji do strzelenia bramek, no natomiast no, brakuje nam czasami takiej chłodnej głowy, brakuje nam czasami troszeczkę szczęścia, troszeczkę lepszego wykończenia. <clears throat> Wacek dzisiaj wyręczył napastników, ogólnie zagrał dobry, abym powiedział nawet bardzo dobry mecz. Na pewno podrażniony mocno po tym meczu w Landeku, tutaj gdzieś wiadomo, że, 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 że zagrała u niego ambicja. To jest, to jest chłopak, który, który dużo od siebie wymaga, wie, że jest zawodnikiem, który ma tutaj no, dosyć długi, długi staż w tym zespole i my też od niego bardzo dużo wymagamy. Dzisiaj, dzisiaj dwie bramki, e, można powiedzieć jedna ważniejsza od drugiej, bo, bo ta bramka w czterdziestej szóstej minucie pierwszej połowy naprawdę można powiedzieć e, bardzo mocno musiała boleć gości, no, którzy schodzili z dwubramkową e, zaliczką w, w swojej bramce. No to na pewno ułatwiło nam działanie w drugiej połowie. Sporo zmian, dużo młodzieży, no to też gdzieś tam objawiło się pewnymi takimi deficytami, ale ja się cieszę, że dzisiaj i debiuty, yy, i znowu kolejne minuty dla naszych młodych zawodników. To, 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 to cieszy, że oni łapią ten, yy, łapią to doświadczenie, mogą się uczyć na swoich błędach bez konsekwencji w postaci straty punktów.
Tak wracając jeszcze do tego spotkania ze Spójnią, no mnóstwo takich niepotrzebnych kontrowersji wzbudził ten e, nasz wywiad, który tak na dobrą sprawę nie miał zamiaru nikogo urazić.
No, oczywiście, tak ja e, nie miałem zamiaru i, i, i cały czas będę to utrzymywał, e, podważyć tutaj e, wkładu zespołu Spójni Landek w, w wygraną e, z nami cztery zero. Tak? No, byłbym szalony e, twierdząc, że, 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 że ten wynik był jakimś dziełem absolutnego przypadku. Nigdy też tego nie powiedziałem. Wiadomo, że gdzieś tam e, <clears throat> zagrały emocje u ludzi związanych z Landekiem, a także postronnych obserwatorów, e, związane być może też troszeczkę z tym tytułem, który, który gdzieś tam no, no mógł sugerować, że, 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 że ja biorę, e, biorę za pewnik, że porażka była absolutnie przypadkowa, że było to dzieło przypadku, że, że, że boisko przeszkodziło nam zupełnie w graniu w piłkę. Tak, e, no ja oczywiście twierdziłem, że, że boisko przeszkadzało nam w graniu w ataku pozycyjnym, który lubimy grać, tak, w budowaniu, konstruowaniu e, akcji od tyłu, to, to nie ulegało wątpliwości, że one było no po prostu słabe, tak. No, ja tutaj nie, nie, nie uderzam w ludzi, którzy, którzy dbają o te boisko, czy, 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 czy zajmują się tym. Mówię tak jak jest, tak. No, my, my jesteśmy u nas jakby przyzwyczajeni, że trenerzy mówią tylko kurtuazyjnie, e, czyli tak, no wygrał zespół, e, zagraliśmy dobry mecz, rywal był super. No kurczę, tylko pytanie, czy ciągle, czy ciągle mówienie tych samych frazesów, e, sprawianie przyjemności e, drugiej stronie, nawet jeżeli na to nie zasłużyła, jest, e, jest okej. Wydaje mi się, że, że powiedziałem od serca, co myślę. E, boisko było fatalne, było twarde, było niebezpieczne dla zdrowia, nie pozwalało na, na czerpanie radości z gry.
Wiele innych wymogów też tam, też tam nie było spełnionych, ale ja nie jestem od tego, od tego są, od tego są delegaci, weryfikatorzy. Mi czasami jest przykro, bo wiem, jakie pieniądze, jakie środki idą z naszej strony, z kasy klubowej na, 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 na te działania, do których jesteśmy zobligowani. No, okazuje się, że są, że, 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 że są momenty, w których kluby mogą po prostu rozegrać mecz, tak jak mecz sparingowy i, i, i nikt nie robi z tego problemu. To jest przykre, bo my każdy mecz traktujemy jak święto, każdy mecz to jest dla nas wydarzenie. Przy każdym meczu, dzisiaj mieliśmy mecz o piętnastej, od godziny ósmej tutaj grupa osób, można powiedzieć nawet wolontarystycznie pomaga, ustawia, przyjeżdża speaker, przyjeżdża kierownik do spraw bezpieczeństwa, przygotowujemy szatnie dla sędziów, szatnie dla gości, staramy się, żeby to było wszystko ładne, wygodne, a nie jesteśmy wcale ośrodkiem takim, który można powiedzieć, że to jest jakaś, jakaś drużyna, która, która grała kiedyś wysoko, mamy infrastrukturę w spadku na przykład po pierwszej, drugiej, trzeciej lidze. Nie, to jest, to jest skromny, mały klub. My tu wszystko swoimi siłami robimy. Uważam, że jeżeli piszemy się na grę w czwartej lidze, czyli w lidze półprofesjonalnej, to wymagajmy od siebie, skończmy wreszcie z, z frazesami typu grajcie na boiskach takie, jakie są, bo piłka jest okrągła, bramki są dwie, boisko jest dla każdego takie same. To są, to są rzeczy, które nie sprawdzają się w rzeczywistości. To są rzeczy, które powodują, że polska piłka nie rozwija się. To są rzeczy, które, których na zachodzie po prostu się nie widzi, tak? Takich rzeczy nie widzi się na boiskach w Czechach, na Słowacji, a my gdzie mamy gonić? My mamy gonić Niemcy, Holandię, Francję, Hiszpanię, boiska równiutkie, po dziesięć piętnaście boisk w poważnych akademiach, w mniejszych klubach dwa trzy boiska trawiaste, nawodnione, tak? A my będziemy mówić, że zawodnicy na poziomie czwartej ligi, gdzie zarabiają pieniądze, gdzie, gdzie są ułożone pieniądze gminne w te kluby, mogą sobie grać na, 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 na pastwiskach. Ja się z tym nie zgadzam. Głęboko się z tym, z tym nie zgadzam i, i uważam, że, że, że powinniśmy o tym mówić głośno, tak? Jeżeli ktoś nigdy nie grał w piłkę, to nie zrozumie, że drużyna, która chce grać techniczną piłkę na boisku, które jest krzywe, czy suche, czy, czy, czy niewymiarowe, po prostu tej piłki technicznej nie zagra. Natomiast drużyna, która, która na takim boisku trenuje na co dzień, ma, ma pewien atut, tak? Na, na, na boiskach trzeciej ligi graliśmy przez jeden sezon, te boiska były ustandaryzowane, wymiar był jednolity, nie można było grać w boisku o, o zmniejszonych polach gry, tylko, tylko wszystkie musiały mieć bardzo podobny wymiar. Okej, czasami grało się na sztucznym, no ale nie porównujmy boiska sztucznego do, do boiska, które jest, jest rodem z, z Kenii czy z Tanzanii, tak? Które, które gdzieś po, po, po trzech, czterech tygodniach palącego słońca po prostu jest, jest, jest żółte, a nie, a nie zielone. Także no tutaj jeszcze raz reasumując, nie miałem zamiaru nikogo w Landeku urazić.
Myślę, że, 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 że fajnie by było, gdyby, gdyby po prostu kluby wyciągały wnioski, próbowały coś robić z tym, dlatego żeby ta liga była atrakcyjniejsza. Żeby ta liga była atrakcyjniejsza, żeby na te mecze się fajnie patrzało, żeby zawodnicy <laughs> mogli robić wślizgi bez, bez ryzyka wypalenia skóry na, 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 na biodrze i tak dalej, i tak dalej. No, to jest tylko tyle i aż tyle. Myślę, że, że czas zrozumieć, że żyjemy w kraju, który chce się rozwijać, który chce gonić Europę. Nie żyjmy w czasach już takich, że, że będziemy mówić, że, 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 że boisko jest krzywe i, i, i tak mamy grać, bo piłkarze muszą mieć przysłowiowe jaja. Być może ciężko było mnie powiedzieć, że, że byłem zawodnikiem wybitnie technicznym, ale zawsze potrafiłem docenić zadbane murawy, zawsze doceniałem ludzi dbających boiska, no i czerpałem radość z grania w piłkę techniczną na, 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 na po prostu dobrej jakości trawie. Tutaj w Podlesiu zawsze ludzie dbali o te boisko, tu zawsze była fajna trawa. Założyciel, można powiedzieć, tej, tej najnowszej historii Podlesianki, Eugeniusz Wiatrak, wybudował te boisko i, i, i tak one, one przetrwało do dnia dzisiejszego. Przejął je w międzyczasie Mosir i cały czas jest bardzo fajne, ale jeździmy też na inne boiska, które, które naprawdę można, można pochwalić. No, powinniśmy coś, coś przedsięwziąć w tej kwestii tutaj jako środowisko, jako ludzie, którzy, którzy no, tworzą ten, ten, tą społeczność czwartej ligi, żeby jednak wymagać samych od siebie. No, ja sobie zdaję, że, że ciężko wymóc na, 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 na włodarzach klubu, żeby, żeby zamontowali system nawadniania warty do stu czy dwieście tysięcy złotych, czy, czy, czy nawet więcej. No, natomiast są różne środki zaradcze, można je wprowadzić po to, żeby zawodnikom grało się lepiej, a kibicom lepiej kibicowało w takich spotkaniach.
No ale też ten problem, o którym mówisz, no to chyba też wynika z takiej, no braku takiej twardej ręki ze strony P Z P N-u i okręgowych związków piłki nożnej, no bo te warunki na stadionach są naprawdę bardzo, bardzo zróżnicowane.
Nie chciałbym się, kurczę, tutaj w tym wypadku narazić jeszcze kolejnej grupie. Ja, ja doceniam bardzo, bardzo ludzi tworzących tą piłkę nożną tutaj lokalną, Śląski Związek, który, który na pewno próbuje bardzo mocno popchać tą naszą piłkę do, do, do przodu, bo te wymogi się zwiększają. Aczkolwiek no coś w tym jest, że, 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 że brakuje nam konsekwencji w egzekwowaniu pewnych, pewnych wymogów, tak? I tutaj na pewno jest pole, pole do działania. Ja nie chcę się tutaj wymądrzać, no ale mogę, myślę, też powiedzieć nie tylko z pozycji trenera, ale również, również i działacza, bo jestem też, też, też wiceprezesem tego klubu, więc wiem, jak to wygląda od środka. Wiem, że warunki licencyjne obligują kluby do, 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 do pewnych działań, a później te działania nie występują na meczach, na meczach ligowych. Wielokrotnie, wielokrotnie brakuje spełniania tego podręcznika licencyjnego i rzeczywiście nie jest to weryfikowane. No rozumiem, że, że, że nie możemy cały czas być się nawzajem kontrolować. No natomiast wymagajmy, wymagajmy. Jeżeli jest mecz czwartej ligi za, Sprawmy, by, by jednak na tym meczu był speaker, by jeżeli, jeżeli jest tablica wyników, która, która, która jest sprawna, to żeby ona była załączona, tak? Jeżeli musimy mieć służbę porządkową, to przynajmniej wyznaczmy ich kamizelkami. Jeżeli trzeba się przebrać w jakimś baraku tymczasowym, to poinformujmy wcześniej zespół, że będzie jakaś, jakaś sytuacja taka kryzysowa, że, że trzeba się na to przygotować i tak dalej. No, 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 no wszystkiemu idzie zaradzić, wszystko idzie zrobić i tak jak mówię, mówimy tutaj o szczeblu takim, gdzie praktycznie rzecz biorąc w dziewięćdziesięciu procentach klubów pojawiają się już dosyć duże pieniądze. Nie mówimy o szczeblu okręgówki A klasy, B klasy, C klasy. Naprawdę byłbym szalony, twierdząc, że teraz na każdym szczeblu rozgrywkowym w Polsce boisko musi być nawodnione, musi być piękne, zielone, pełnowymiarowe, że szatnie muszą być, kurczę, europejskiej klasy. Nie, ale mówimy o czwartym szczeblu rozgrywkowym, który w wielu klubach naszego województwa jest już półprofesjonalny. Jest już półprofesjonalny i musimy z tego względu po prostu od siebie wymagać. No, no, jako środowisko po prostu kontrolujmy sami siebie, dbajmy nawzajem o, o, o dobre relacje, ale, ale nie, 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 nie obrażajmy się, jeżeli jedna strona e, mówi drugiej, słuchajcie, to czy tamto powinno być lepiej, troszeczkę nas nie uszanowaliście i, i, i ja po prostu no, chciałem tutaj na to zwrócić uwagę. A ostatnią rzeczą e, pod słońcem, jaką chciałbym zrobić, to tłumaczyć się z porażki, bo, bo, bo boisko było, e, było słabe. Ja przegrałem w życiu e, wiele, wygrałem też bardzo dużo z Podlesiem. E, naprawdę nie muszę się tłumaczyć z jednej porażki, bo myślę, że to, co zrobiliśmy tutaj w przeszłości i robimy ciągle, zasługuje na duży szacunek, e, zasługuje na, na, naprawdę na, na, na słowa pochwały. Ja się tego nie boję e, i nie mam kompleksów związanych z tym, że czasem zdarzy nam się e, porażka. Oczywiście kolejka jeszcze, kolejka jeszcze trwa i na pewno nie utrzymiemy tej, tej pozycji, ona się jeszcze dwadzieścia razy w przeciągu sezonu zmieni, ale jest to takie troszeczkę symptomatyczne, że, że my po takiej srogiej porażce, po takim, po takim ciężkim meczu, gdzie zwróciłem uwagę na pewne problemy, potrafimy się odbudować i, i po meczu z, z Bełkiem jesteśmy na pozycji lidera. To jest, to jest troszeczkę symptomatyczne, że, że nieważne jak się Jak się mecz jeden potoczy, to drugi zawsze jest nowym rozdaniem i, i, i zawsze to idzie, to idzie zorganizować ten zespół lepiej. No a dzisiaj ja się cieszę, że dzisiaj warunki do gry były perfekcyjne, że zagraliśmy na świetnej murawie, na nawodnionej murawie, na murawie, na której oba zespoły nie mogą zwalić e, nawet na kępkę trawy, e, że, że, że przeszkodziła im w zagraniu choćby jednej, jednej prostej piłki. Wszystko to rozstrzygnęło się na zielonej murawie, wygrała drużyna e, bardziej zdeterminowana, nie powiem lepsza, bo to już jest kwestia subiektywnej oceny.
Nawiążę jeszcze do tego tematu, bo to jest temat bardzo ciekawy. W poprzednim sezonie występowaliśmy na poziomie Betclic trzeciej ligi. No te sprawy organizacyjne były tam naprawdę bardzo wysoko zawieszone, jeżeli chodzi o poprzeczkę. W czwartej lidze to jest zdecydowanie różnica naprawdę ogromna.
Różnica jest ogromna. Ja pamiętam, byłem na spotkaniu w Śląskim Związku, gdzie, gdzie założeniem stworzenia tej e, e, pierwszej Ligi Śląskiej Interhall, tak, bo, bo tak mówimy, no, nowa nomenklatura nazywa naszą czwartą ligę, e, było to, że to ma być bezpośrednie zaplecze trzeciej ligi. I każdy klub e, występujący w tej pierwszej lidze śląskiej ma spełniać wymogi trzecioligowe. Tak, e, takie było założenie. Ja sobie zdaję sprawę, że ciężko to wymóc na każdym klubie, że, że tutaj też mówimy o, o potężnych środkach finansowych. No ale jeżeli udało się wprowadzić takie wymogi na szczeblu Ekstraklasy, pierwszej ligi, drugiej ligi i częściowo trzeciej ligi, no to być może musimy zmierzać, musimy zmierzać w takim kierunku, że jeżeli cię nie stać na to, by grać w czwartej lidze pod kątem infrastruktury posiadanej przez twój klub, no to masz zawsze ligę piątą, masz zawsze okręgówkę, masz A-klasę, B-klasę i, i C-klasę. To tam nikt nikomu nie broni i nie będzie uderzał w, w, w takie tony, że, że, że czegoś brakuje. To są ligi amatorskie, które muszą zrzeszać masę zawodników. Tam możemy się bawić w piłkę, możemy grać czasami na boiskach, tak rodem z, z takiego serialu, który w Canal Plus można było oglądać, Asy B-klasy, tak, gdzie, gdzie linie, linie wiły się jak, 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 jak fale Dunaju. No natomiast czwarta liga, niech ona będzie już takim szczeblem, w którym ci zawodnicy łapią doświadczenie. Mamy wymóg posiadania dwóch młodzieżowców. No chyba ten wymóg ma służyć temu, żeby ci zawodnicy się ogrywali i trafiali później do wyższych lig. Niech oni się ogrywają w tej czwartej lidze w godnych warunkach. Zwracajmy na to uwagę. Dążmy do tego, żeby było coraz lepiej, tak? To nie, nie idzie tego zmienić jednym stryknięciem palca, że, że, że powiemy sobie teraz, boisko jest słabe i, i zaraz na drugi dzień będzie dobre, ale, ale, ale po prostu zwracajmy na to uwagę i nie obrażajmy się na to, że ktoś mówi jak jest. Jeżeli droga jest dziurawa, jeżeli autostrada jest zakorkowana, to wszyscy o tym ochoczo mówią, tak? Jeżeli są kolejki w służbie zdrowia, jeżeli nie ma przyjęć do szpitala, to wszyscy o tym mówią, tak? A dlaczego piłkarze, dlaczego kluby, które pokrywają gigantyczne środki na, na, na organizację tego wszystkiego, mają, nie mają prawa głosu w tej kwestii? Ja jako trener chciałbym po prostu grać na każdym boisku w podobny sposób. Czy to gram na wyjeździe, czy u siebie. Chciałbym móc zaplanować strategię gry nie pod kątem tego, że, że jutro gram na boisku, które ma dziesięć metrów mniej na, na szerokość i nie wiem, pięć metrów na długość i auty są groźniejsze niż rogi, a na, a na kolejny tydzień na boisku, które, które jest no, no, no twardości skały. Tylko chciałbym po prostu analizować to pod kątem, że ja gram z zespołem, który gra taką piłkę, taką piłkę, a nie inną pod takim kątem taktycznym. To będzie nas rozwijać. Natomiast jeżeli będziemy ciągle, e, ciągle drążyć taki temat, e, że Polska w siedemdziesiątym czwartym e, zagrała z Niemcami w meczu na wodzie, e, no to naprawdę to są już czasy, gdzie, gdzie jest sporo ludzi na świecie, którzy już w ogóle tego nie pamiętają. E, a ja gdzieś tutaj ciągle słyszę, że, że piłka jest okrągła i, i, i bramki są dwie i, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, że, że, że przysłowia świętej pamięci Kazimierza Górskiego są nieśmiertelne, no ale, ale piłka się zmienia, oglądamy Premiership, oglądamy Ligę Mistrzów, oglądamy Ekstraklasę Polską, tam wszędzie się rozwijają e, kluby e, i, i, i nie boją się, nie boją się inwestować w infrastrukturę. E, Jak trenerem w Górniku Zabrze był, był Adam Nawałka. Często w niedzielę grywali takie mecze pokazowe właśnie z zespołami z okręgówki, z czwartej ligi, żeby dograć tych zawodników, którzy nie mieli okazji grać w meczu ligowym. No i była taka zasada, że jeżeli boisko jest nie, nienawodnione, to Górnik Zabrze na te boisko nie wychodził. Ja nie słyszałem, żeby ktoś kiedyś skrytykował Adama Nawałkę, że, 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 że zażądał polania boiska. Tak? Przyjeżdżała straż pożarna, lała boisko, Adam Nawałka wyprowadzał zespół na boisko. To jest anegdota, która jest, która jest prawdziwa, tak? I ja też mam duży, duży kontakt tutaj z, z, z osobami, które dbają o, o boisko przy Bukowej, G K S-u Katowice. No tam, tam trenerzy pierwszego zespołu <laughs> absolutnie nie wychodzą na treningi bez polania go wodą. No tak, no oczywiście, że nie, nie, nie każdy ma takie możliwości, ale to pokazuje, że, że jednak ten, ten powiedzmy świat idzie w tą stronę, tak, a nie w drugą. No tak, tak bym to, tak bym to określił.
No i myślę, na tym zakończymy. Liczmy, że ta polska piłka pójdzie do przodu, no i po prostu, że będziemy się rozwijać jako kraj futbolowy.
No oczywiście, rozwijajmy się, trenerzy się kształcą, zawodnicy są coraz bardziej świadomi. Mam nadzieję gorącą, że włodarze również będą, będą świadomi tego, że dbając o infrastrukturę, wymuszając na władzach lokalnych, na samorządach, korzystając ze środków czy unijnych, czy, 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 czy jakichś powiedzmy ministerialnych, no po prostu będą też inwestować w bazę. Nie tylko w tą seniorską, ale również w młodzieżową, w dziecięcą. To jest nasza przyszłość, chcemy się rozwijać piłkarsko, rozwijajmy się mądrze i, i po prostu miejmy świadomość, że, że mamy na to wpływ.